Wszechobecna zasłona Mai często maluje złożone iluzje, wciągając nas w świat związany przez percepcję i społeczne oczekiwania. Jest to podróż, którą musimy podjąć, wyprawa w głąb tej iluzji, aby się wyzwolić i odkryć uniwersalne prawdy ukryte pod misterną tkanką Mai. Wkraczając na tę ścieżkę oświecenia, zapraszamy Cię do dołączenia do nas, łącząc filozofię, naukę, duchowość i sztukę, aby odkrywać siebie i dążyć do oświecenia. Filozoficzne fundamenty. Na początku naszej podróży stoimy u progu starożytnych filozofii, które od niepamiętnych czasów wyjaśniają koncepcję Mai, iluzorycznego aspektu naszej rzeczywistości. Podobnie jak głosił Joseph Murphy, podkreślając moc i wpływ naszej podświadomości. Starożytni zwracali uwagę na iluzoryczną naturę świata, zachęcali do śmiałego przekraczania powierzchownych i często mylących warstw rzeczywistości, zapraszając do odkrycia głębokich uniwersalnych prawd. To odkrywanie nie jest jedynie intelektualną przygodą, staje się transformacyjną ścieżką, prowadzi do przełamania ograniczeń, które krępują zarówno osobisty, jak i społeczny rozwój. Z czasem uświadamiamy sobie przemijający charakter materialnych dążeń i zaczynamy dostrzegać wieczną harmonię, która kryje się w głębszym zrozumieniu istnienia. Neurobiologia percepcji. Podążając dalej w głąb zrozumienia, zagłębiamy się w naukowe aspekty percepcji, analizując złożone procesy neurologiczne, które kreują iluzje przysłaniające czystą prawdę. Iluzje te, podobnie jak złudne wibracje słów, o których mówił Neville Goddard, tworzą subtelne, lecz potężne bariery oddzielające nas od głębokich, niemal mistycznych rzeczywistości. Czerpiąc inspirację z neurobiologii, rozumiemy, jak nasze ścieżki neuronowe mogą stać się kanałami tworzącymi te barwne złudzenia. To fascynująca podróż w świat ludzkiej percepcji, która pozwala nam analizować i krytycznie oceniać wpływy kształtujące naszą rzeczywistość. Dzięki temu uczymy się dostrzegać prawdę ukrytą za zwodniczą fasadą iluzji, społeczne iluzje i autentyczne życie. Podczas dalszej eksploracji zanurzamy się w skomplikowaną sieć społecznych iluzji, analizując wpływy i oczekiwania narzucane przez współczesne społeczeństwo. Nieświadome założenia, które często kierują naszymi decyzjami, mają swoje źródło w tych iluzjach, odciągając nas od autentyczności i prawdy. Zwiększona świadomość tych ukrytych sił pozwala nam wejść na ścieżkę transformacji i życia w zgodzie z własnym, prawdziwym ja. Podobnie jak zmiana sposobu wypowiadania słów może przynieść pozytywną energię, i przemianę. Tak też aktywne kształtowanie naszej percepcji umożliwia nam życie pełne harmonii i prawdy, zgodne z rytmem wszechświata. Medytacja i uważność, narzędzia do przejrzenia iluzji. Podążając dalej tą ścieżką, zanurzamy się w spokojne królestwa medytacji i uważności, które oferują potężne narzędzia do stopniowego rozpraszania zasłony Mai. W objęciach medytacji tworzy się cicha przystań, przestrzeń pełna spokoju, w której możemy odłączyć się od zewnętrznego chaosu i nawiązać głęboką więź ze sobą i otaczającym światem. To w tej ciszy rozwijamy miłość do siebie i współczucie, które prowadzą nas ku harmonii i oświeceniu. Znajdujemy tu siłę, by uwolnić się od więzów iluzji i połączyć się z istotą naszego prawdziwego ja, kreując rzeczywistość, która odzwierciedla nasze najgłębsze pragnienia i autentyczne piękno duszy. Sztuka i kreatywność, nośniki uniwersalnej prawdy. Wreszcie wkraczamy w żywe, pulsujące królestwo sztuki i kreatywności, które ukazują potężną moc transformacji. Sztuka, podobnie jak słowa, posiada zdolność kształtowania rzeczywistości, a jej język staje się potężnym medium do przekazywania głębokich, niemal nieuchwytnych prawd. W objęciach sztuki odnajdujemy ekspresję, która wykracza poza słowa, otwierając przestrzeń, w której dusza może odnaleźć swój autentyczny głos. To podróż odkrywania siebie, odkrywania ukrytych aspektów naszej istoty, a także wniesienia wkładu w zbiorową świadomość, tworząc świat pełen piękna, harmonii i prawdy. Podróż ku oświeceniu. Gdy nasza podróż osiąga swój szczyt, stoimy u progu nowego początku, wymiaru, w którym iluzoryczne zasłony Mai nie ograniczają już naszych nieskończonych dusz. Czerpiąc mądrość ze starożytnych nauk, naukowe wglądy oraz głębokie duchowe połączenia, jesteśmy gotowi, by żyć w pełni autentycznie i wolno. W tej nowo odkrytej rzeczywistości uświadamiamy sobie, że w każdym z nas tkwi boski potencjał, egzystencja nieograniczona fizycznymi granicami, lecz pulsująca podniesioną świadomością. Przyjmując to odkrycie z niezachwianą wiarą, mamy teraz możliwość kształtowania rzeczywistości zgodnej z naszymi najgłębszymi pragnieniami. W ten sposób torujemy drogę dla świata, który emanuje prawdą, miłością i harmonią. Przestrzeni, w której każda istota może rozkwitać w swojej najprawdziwszej esencji. Dołącz do nas w tej oświecającej podróży. Razem przejdźmy przez krajobraz Mai, odkrywając życie pełne wolności, prawdy i nieskończonego potencjału. Razem stwórzmy świat, który odzwierciedla piękno i wielkość naszej prawdziwej natury, odnajdując wolność w najwyższej prawdzie, przenikającej całe istnienie.